Cześć, tu Listopad 41, a to jest kolejny odcinek z serii Haut Beyleron w grze Farming Simulator 22. No niestety, przyszedł to już czas końca dla Steyera oraz Maseja. Niestety dzisiaj właśnie pójdę na sprzedaż Steyr razem z Turem, ponieważ zamierzam kupić Claasa Ariona 360 razem z Turem Claasa, więc Hauer tutaj ładnie się spisywał, ale niestety już go nie będzie. Masej też był spoko traktorem, patrząc na to, ile ma koni oraz za cenę, jaką można go kupić w sklepie, no to naprawdę spoko traktor. No ale już dla mnie one są za słabe, po prostu trzeba je wymienić. Dlatego zaczynamy od Hauera, Tur, lecąc przez obciążnik. I teraz tak myślę najpierw tego czy tego, ale najpierw sprzedam Steyera, bo on w lepszym stanie. Niestety ten już lakier. Wszystko już było źle w tych traktorach. I dzisiaj zamierzam kupić dwie rzeczy. Najpierw traktor oraz nowe pole. Weźmiemy największą konfigurację. Nawigację GPS. Oczywiście Tour Klasa. Szerokie opony razem z obciążnikami. A i rejestrację jakoś losową, bo niestety u mnie już ona się nie umie jakoś losować. Niech będzie i taka. Traktor ma 205 koni mechanicznych, automatyczną skrzynię biegów, 50 km na godzinę jedzie, prawie 10 ton waży, no więc no, dla mnie to będzie dobry traktor. Cieszę się, że w końcu coś świeżego na moje farmy trafi. To pierwszy traktor taki nowy w 100%, jaki do mnie tutaj dołączy. Więc dobrze, wsiadamy do traktora. Ale właśnie, jeszcze zanim od razu odpalę auto, żeby się rozgrzało. Jestem prawie na skraju mapy, ponieważ zamierzam dzisiaj zrobić dwie rzeczy, właśnie zdobyć gry. Wertykalne rolnictwo, grę, mamy plus 50 tysięcy. Jest jeszcze jedna, ona jest dosyć daleko, dlatego tutaj auto stoi. Tam się nie da przeteleportować, tak to bym się przeteleportował, nie? Ale nie da się, no to jedziemy autem. Jak widzicie, grafika wygląda jeszcze lepiej. Ale no jeszcze lepiej nie będę jej ustawiać, żeby komputer dał radę tu sobie. Jesteśmy już prawie na miejscu. Teraz trzeba uważać, bo tu będzie slalom. Tutaj pojedziemy na ten sprzęgle, żeby tutaj nie wjechać w żadną latarnię. Dobra, ładnie zaparkujemy.
Ale to auto takie jakieś niespokojne. Dobrze, i tutaj już rola auta się skończyła. Jesteśmy przy obserwatorium. Ale to tak brzydko wygląda. I gdzieś tutaj, jak pamiętam, jest jeszcze jedna kaseta z grą. Jeżeli się nie mylę, gdzieś koło tego domku. Jest. Jazda z mego pola gra. Dobra, spoko. Tymczasem my wsiadamy do traktora. Powiem wam, że jak wszystkie pouzbieram, to pooglądamy sobie je później. Ale fajny dźwięk. To poglądamy je później wszystkie w domu tam już. Na koniec. No fajny traktor. Trochę tur to wydaje się taki za duży, ale tak to spoko nawet maszyna. Trochę przycina w stronę farmy, ale to nic. Pierwszy raz chyba... Nie, widziałem kiedyś, ale to jak były początki tego dodatku klas, jeździłem tym traktorem z turem, ale to bardzo krótko było. Później już zmieniłem mapę. Jakieś bardziej takie polskie chyba. Coś. I tak, to co już zresztą dawno przestałem o tym mówić. Kupuję nowe pole. Będzie to pole numer 39. I teraz tak myślę, czy łączyć je razem z 38, czy nie. Ale wiecie co? Nie połączę ich. Podczepię kultywator i będę kultywatorować pola razem właśnie z tamtym. Może lepiej nawet zobaczyć, czy ono wymaga tej orki, czy nie. Bo szczerze to nie patrzyłem, co ono tam potrzebuje te pole. Zobaczymy teraz. Wszędzie tu była soja z tamtego odcinka. Wszystko posprzedawałem. W lipcu najlepiej sprzedawać. Więc no, spoko. Zachwaszczenie, ale coś jeszcze? Nawiezienie wyłączę. Wymaga to i to. Zobaczmy, czy wymaga zaorania wapna i zebrania kamieni. Nic nie wymaga. To można od razu talerzować. Fajnie. Już pewnie nie wymaga wapna, bo trzeba najpierw potalerzować, ale dobra. Kurczę, spoko wygląda nawet ten klas razem z tą talerzóweczką. Poprzedniego dnia widzieliście zapewne odcinek właśnie z tego. Z prezentacji, znaczy nie prezentacji, oględzin takich wstępnych dodatku właśnie z tymi traktorami sadowniczymi.
To mam nadzieję, że tam ten film się podobał. To pierwszy taki rodzaj filmu, jaki pierwszy raz nagrywam tego rodzaju film. No i już policzyłem to sobie nawet na kartce. I teraz moje areały wzrosną do 5 hektarów i 306, 5 hektar, 5 i 36 setnych hektara. No, jestem tutaj zawsze przygotowany. Mógłbym i te pole kupić 42, ale na razie kupię te. Nie będę tak dużych pól jeszcze brać. Później może je wezmę też. Jeszcze się zobaczy. Na razie zaczynamy robotę tutaj na tym polu. Talerzowanie. No. W końcu jakoś będę mógł gdzieś dalej jeździć, a nie dookoła gospodarstwa. Bo zresztą pole się przyda, nowe, nawet będą większe zarobki wtedy. Szczerze. Jeszcze kupię 42 i później jak pewnie 38 będzie później już całe zabudowane i połączę te 5, no jeśli będzie coś jeszcze z 38 zostanie, to połączę 5, bo jeszcze tamte, gdzie było łąka pole. Tutaj nie będę podnosić. Tu na szczęście się nie kultywatoru, nie talerzuje trawa. Co mi bardzo się podoba. Mógłbym pracować z GPS-em, ale to widać, co ja talerzuję, co nie, więc według mnie GPS-a nie trzeba. Jest spoko. No i tak talerzowanie nową klasą przebiega póki co. Prędkość nawet spoko jest. Chyba. Niedługo wejdzie też nowa łatka. Mam nadzieję, że z grą wszystko będzie dobrze, bo komputer, no, naciągane jest wszystko tutaj, ta grafika, znaczy ustawienia graficzne i w ogóle. Więc mam nadzieję, że ten patch nic czego złego, jeśli chodzi o wydajność gry na tym laptopie, nie zmieni. No. I ogólnie to co mam z tą łatką, mam nadzieję, jeśli chodzi o tą łatkę. No tak, to wszystko spokojnie, ładnie będzie. Jeszcze gdybym lusterkę ustawił, ale jak lusterka ustawię, że będzie widzieć to, co jest, no to niestety troszeczkę będą jeszcze większe lagi. A i tak teraz maksymalnie może jest 25 FPS-ów i tak okazjonalnie teraz jest 18, więc na razie no tam obracam się i jest no 15 około. Tak to jest w miarę fajnie. A jeśli ktoś chce wiedzieć, FPS-y odblokowuje się w panelu kontrolnym, chyba tak to się nazywa. Ja na to mówię panel. I jak on jest odblokowany, to nie trzeba żadnych komend wpisać, nie trzeba. Wystarczy wcisnąć 2 F2 i jest. Pod F1 to w ogóle bez panelu jest okno pomocy, pod F3 chyba nic nie było pod F3. Pod F4 jest coś takiego, można zobaczyć, jak jest zbudowany taki traktor. Muszę wam powiedzieć, że tyle jest tych połączeń.
Normalnie jak... Czekajcie. Normalnie jak neurony w mózgu. To, co przed chwilą widzieliście, ten film Vehicle, to moc właśnie Power Tools, dzięki temu mogę na przykład, jak ktoś mi utknie, czy to podczas nagrywania, czy nie, to zacząłem z tym modem tutaj grać na tej serii włączonego go mieć. Po tym jak mi się przyczepa zablokowała, jak dla koni wysypywałem owies. Muszę powiedzieć, że konie się ładnie rozmnażają. A, mówiłem już, że się rozmnażają. No, ale to już... No ja jestem bardzo zadowolony, że się rozmnażają. Wstawi się tam te 2R i po prostu one będą takimi koniami, co będą uzupełniać się. Będzie się po prostu raz na jakiś czas sprzedawać dwa i tak będzie spoko, nie? Bo one będą cały czas dojrzałe płciowo. Ciekawym pomysłem byłoby, gdyby zrobić moda, że można kupować konie, które są już dojrzałe płciowo, bo można kupować tylko takie, które są niedojrzałe płciowo. Czyli, że od razu się kupi dwa i mogą zacząć się rozmnażać, nie? To według mnie byłoby spoko. Zauważyłem, że na przykład do tych odcinków Kadora to gdybym zrobił krótki maraton, ale nie będę robić, bo ostatnio wróciłem ze zdalnych i mam trochę tych sprawdzianów, no to w szkole niestety nie będzie żadnych maratonów. To wiem, może się pojawią, jak będę miał dni wolne od szkoły, ale wątpię w to. Nie obiecuję niczego. Tu zapamiętajcie, niczego nie obiecuję. Może będą, wtedy postaram się jakoś nadgonić Kadora. Nie wiem, jak to będzie, bo chciałbym jednak nawet przygonić, żeby mieć więcej tych odcinków. Zobaczymy, jak to będzie z tej serii. Jakby co, to nie zamierzam tak samo jak on prowadzić, zresztą nawet widzicie, staram się kupować też maszyny trochę inne niż on, nie? O. Chociaż nie wiem, czemu on kupował tego Landiniego, czy to dlatego, że jakaś marka, chociaż McCormick też nowa marka, ale ja go będę kupować. Nie wiem, czy ktoś jeszcze, jakiś youtuber zamierza, ale ja muszę kupić McCormicka. Bo ten traktor bardzo mi się podoba. O, nawet zrobi tutaj o takiego screena. No zobaczy się jeszcze, jakiego się tu zrobi. Czy coś takiego na przykład, nie? O, czekajcie, o tu ładny, o tak ładny nawet screen, to wiecie co? Tym może też zmienię, zauważyłem HUD-a. O, i takiego o screena zrobić. I wiecie co? Bo tak będę nagrywać póki co teraz. Jak trzeba będzie coś włączyć, to najwyżej włączę tego HUD-a, bo tak to według mnie on nie jest chyba potrzebny. Szczególnie. FPS-y mogę sobie zobaczyć, więc jest spoko.
I dobrze, że on nie ma tej manualnej skrzyni biegów. Mogę teraz zwalniać, zmniejszać obroty jak chcę wszystko. Chociaż ja wiem, w tych największych traktorach to skrzynia jest już manualna i już tak dobrze nie będzie. Dobra, jednak włączę HUD-a, chcę wiedzieć, co się dzieje. O, już popatrzcie. Pierwsza dziesiąta motogodziny. 1/10, o, 1/10, nie pierwsza dziesiąta. 1/10 motogodziny już jest. Jestem bardzo z tego zadowolony. Traktor już tak długo u mnie pracuje, nie? Teraz będą odcinki głównie z Claasem, później jak sprzedam Valmeta, niestety, nie, już go niedługo nie będzie, sprzedam Valmeta, to będzie McCormick w jego miejsce, więc będą odcinki z McCormickiem. Później sprzedam Deutza, sprzedam i kupię Massey Fergusona 8S. Ten traktor jest bardzo fajny, jeśli oglądaliście, jak otwierałem edycję kolekcjonerską, to widzieliście, że ja dostałem angielskie pudełko właśnie z tym Masseyem, więc no szczerze nie mogę się doczekać, aż ja go kupię. Fajny traktor, mi się bardzo podoba. W środku maska wydaje się taka bardzo wąska, nie to co w tym Claasie. Jakby była tak połowę może nawet i odciąć, nie? Tej maski tak od środka się, jak się patrzy. No to będzie fajny traktor. Tylko jeszcze myślę, jak ja tam wezmę przedział mocy, ale pewnie nie będę brać jakiegoś sporego. Trzeba będzie też kupić nowy chwastownik, o ile będę jeszcze chwastownikiem się bawić, no chyba że kupię już opryskiwacz. Przecież to nie będzie aż takie bio jak właśnie ten, jak chwastownikiem, ale będzie szybciej, szerzej naraz, bo jednak tym 9-metrowym chwastownikiem to trochę jest roboty. Myślę, żeby kupić ten 12-metrowy, co jest. Ale podobno w miarę cenę ma chwastownik chyba 15-metrowy czy ilu? Popatrzcie. Bo mógłbym kupić pielnik, ale on ma tyle samo metrów co ten 9. Myślałem nad tym kupić tego Pneumatic Stara Pro 1200. 170 koni i 12 metrów. Ale Treffler potrzebuje tylko 150 i ma 15,2. Prędkość taka sama, trochę inna szerokość. Cena w miarę podobna. Tylko 4000 różnicy, ale w tej grze to mało. No więc nie wiem, możecie napisać jak chcecie w komentarzach, co o tym myślicie, sądzicie. Czy właśnie kupować tego, czy tego. Bo ja nie wiem, naprawdę. Jeśli mam być tu szczery. Szczery staram się zawsze być.
To jednak nie jest to, co ten mniejszy Arion, co był w 19, te serii 400, co on miał fajną, mógł mieć fajny rodzaj kabiny takiej panoramicznej, że tu był, nie wiem jak to wam pokazać, gdzie jest te takie szare, tutaj sam się macha, tak, jeśli zauważycie, to tam jest taka bardzo cieniutka, niewidoczna rurka, tak przynajmniej mówi to producent Claas, że tam jest taka niewidzialna, co ona łączy dwie szybki i no efekt jest ładny, nic nie zasłania tam właśnie widoku podczas pracy z ładowaczem. No ale dobra, my tego mamy klasa póki co, więc spoko. Na oponach Michelin, bo one mi bardzo przypadły do gustu w 19. Tutaj w miarę też fajnie wygląda. I niedługo będzie już całe pole potalerzowane. W jeden odcinek nowe pole już obrobione w miarę. I teraz tak, zobaczmy, czy ono potrzebuje wapna, czy nie. Czytuję mapę, zapisuję teraz grę. No, okej. Ale mnie interesuje, czy będzie wymagane wapno, czy nie. Nie, nie jest wymagane, fajnie. Chyba nawet nic nie zdążyło, sąsiad tutaj chyba nawet nic zebrać z zasianych rzeczy, roślin, które tutaj siał. Chyba nie zdążył, dlatego nie trzeba wapnować. Ale jeśli chodzi o stan pól, właśnie wapnowanie, to ja postaram się wszystkie pole doprowadzić do takiego stanu, że je trzeba wapnować w tym samym czasie. No bo tak wyjeżdżać raz tędy, raz wtedy, raz wtedy, to trochę mi się to nie podoba. Chociaż, a zobaczy się. O. Tu nadal stoi ten kultywator. I ja myślę, żeby już pod koniec farminga, nawet tej serii, ten kultywator, żeby on cały czas ze mną tu był. Zobaczymy, ile tu łącznie miesięcy takich w grze przetrwał, czyli od samego początku on tu jest. On jest jedną z najstarszych maszyn, jeszcze jest Valmet. Obciążników nie ma, Welgerka tamta jest jeszcze. Będę musiał też sprzedać... O, właśnie! Są dwie te obrantnerki. Ja je zamierzam kupić, ponieważ ta, co ja mam, oto ona już jest prawie nic warta. Ja ją od razu sprzedaję. I kupuję te dwie. Widzicie, ile dzisiaj zakupów się jest? Tylko czekajcie, zobaczmy, jakie mamy tu opony. Wiecie co, te mi się podobają. Pokrywa taka. Rejestrację zmieniamy.
Jeszcze jeden raz zmieniamy. I teraz co prawda mam tylko 3000, ale już nie ma tamtej byle jakiej przyczepy. Ona była bardzo stara, ta przyczepa. Niska cena. Nie będę przecież jej trzymać, aż ona będzie warta 0 euro. No są dwie nowe. Będzie ładnie ten czas wyglądał, tak myślę. Dużo właśnie nowych rzeczy tutaj się w dzisiejszym odcinku pojawia. Chyba idealnie nawet zdążę potalerzować przez cały ten odcinek. W sumie nawet się z tego cieszę. Teraz jak będą jakieś żniwa, to właśnie z tymi przyczepami. Co prawda one nie wydają się jakieś być duże, ale one mają taką samą pojemność jak te... Tak, taką samą pojemność jak te dwie jak ta przyczepa marki Rudolf. Co jest u MST właśnie. Chociaż oni mają też tą Brantnerkę trzyosiową, ale spokojnie, ja tutaj nie będę nic robić tak dużymi jeszcze przyczepami. Wiecie co, ja naprawdę najpierw chciałem połączyć te pola, ale ja teraz pomyślałem, że jak ja ich nie będę łączyć, to będzie ładniej, bo będę mógł więcej naraz zasiać różnych rodzajów zbóż. Oczywiście tam powróci trawa, gdzie była trawa. Na przykład będę mógł na jednym soję, na największym, na którymś owies i sorgo, nie? I będzie cały czas pokarm dla koni, będzie cały czas słoma. Trzeba też będzie prasę kupić oczywiście. I nie wiem, czy kupować kostkarkę, czy kupować większą. Może jednak kostkarkę? Się zobaczy, trzeba będzie też poszukać jakiegoś miejsca na kostki składać, ale będę mógł tam pewnie pod szopą u koni. Całą słomę właśnie, albo siano. Siano będę mógł kostkować. Zobaczy się, żeby jedno było tam w tej, jak to się nazywa, nie szopie, w strychu na siano i słomę. Jeden rodzaj, a drugi był w kostkach. I to według mnie będzie dobry pomysł. Bo kostkarka tania całkiem jest, tylko 22 tysiące. Później jak będę chciał kupować ten zbieracz do kostek, to to już będzie mały wydatek, ale chyba wątpię, czy ja będę kupować tą maszynę. Jeszcze się zobaczy. Póki co na samych kostkach będę lecieć. Trzeba będzie później trochę ręcznie się nazbierać ich, ale to spokojnie. Przyczepa zostanie nawet jak później dla krów właśnie, bo zamierzam kupić krowy też. No dużo będzie się to... Może nawet nie niedługo będą te krowy, ale najpierw traktor. Dużo się tu jeszcze pozmienia właśnie. Ja tymczasem jadę na farmę. Od razu zajedziemy, nie wiem czy tym, czy... Dobra, tym zajedziemy od razu. Zostawimy tam talerzówkę, może zdążę do końca odcinka. Dwie przyczepy wziąć od razu na farmę. No tutaj ładnie konie się pasą. Bardzo się z tego cieszę. Chociaż teraz jak tak patrzę, to FPS-y nawet ładniej chodzą niż wcześniej. Niż chodziły.
Trochę z opóźnieniem wszystko działa, ale to w środku od razu lepsza jakość tutaj wszystkiego. Jeszcze się zobaczę, czy te rejestracje takie zostawić, czy później jakieś inne, nie wiem. Zobaczę naprawdę. Chociaż gdzieniegdzie to te rejestracje naprzód dla tego grilla się montuje, nie wiem czemu. Ale ładne są te przyczepy. Je było widać na jednym z odcinków, gdzie ja wysypywałem zboże i były właśnie o takie ładne połączenie. Wiecie co, ja teraz włączę... O, nie to. Super Strange'a i tą przyczepę podciągnę, bo ja nie lubię cofać z takimi przyczepami. Dobra. I teraz powinienem móc ją podczepić. Przełączam na tą. No i jest zestawik przyczep. Mały konwój taki będzie teraz. Kurczę, ale ładnie. No ten Claas bardzo ładnie wygląda. Teraz tak myślę, czy będę musiał brać... Ale nie, bo to nowe pole. Ale nie, dużo zakupów bardzo dzisiaj wyszło. Prasy tylko nie kupiłem, ale to spokojnie, prasa może być właśnie w następnym odcinku prasowanie. Bo dawno robiłem, chociaż orkę też. Zobaczy się. Dobra, ja na razie te przyczepy. Ja zostawię tu obok brantnerki. Nadal stoi, ale... Czy to właśnie jakieś big bagi przywieźć, czy co? Już zaczyna się też robić coraz mniej tych big bagów. Więc według mnie to no, spoko tutaj. O, tu się ładnie je postawi. No. Tutaj o ładnie szklarnia, ta beczułka będzie, trzeba będzie ją też wymienić. Tutaj jak widzicie wygląda, jakby to były jakieś chwasty, ale tu wszystko działa. Tu działa i sałata, i truskawki, i pomidory, i to później się jeszcze automatycznie sprzedaje. No piękne po prostu, wszystko naraz, nie? Dobrze, ja tymczasem wam dziękuję za oglądanie. Przypominam o zostawieniu łapki w górę oraz subskrybowania mojego kanału. Głównie też dlatego, żeby było więcej odcinków z tymi maszynami. Wyłączę Super Strange'a. My widzimy się w niedzielę, o ile będą jakieś ciekawe informacje z farminga, to może będą z farminga. To się potalerzuję poza odcinkiem, nawet zobaczy się, co z tym się jeszcze zrobi. Dobra. Powiem tyle. Dziękuję wam za oglądanie. To, co już mówiłem. Nie? No i się żegnam z wami. Pa.